Jesteśmy w drodze z Warszawy do Wrocławia. Jest pierwsza w nocy. Będzie się działo. Byliśmy pod Pałacem Prezydenckim, pod krzyżem. Straszna masakra tam się dzisiaj działa. Pod Pałac Prezydencki dotarłem o godzinie 15. Upał był jak cholera. I zobaczyłam już tam tłumy stojących ludzi koło krzyża. Dzień dobry panu, o co tu chodzi?
Ja nie wiem.
Ja przyjechałem za granicę, roku nie było.
Naród się podzielił tak na pół, że między sobą.
Ale o co tu w ogóle chodzi? O co? Bo konkretnie o co chodzi? Co?
Bo tak się zaczynają represje już, tak się zaczyna wojna.
To już jest wojna.
To jest wojna, autentycznie materialna wojna.
Wzięli człowieka na Wilczą, przesłuchali się.
Tu jest, tu macie protokół leży.
Tak, no przeczyta pani.
To czytaj.
I wzięli go na przesłuchanie i powiedzieli, że on chce tutaj wysadzić, to on pilnował krzyża.
A czemu? Kiedy to było?
Dzisiaj, o tego człowieka.
Jezu.
No.
Tego pana w berecie, a ten pan...
A co oni tutaj, co oni tak filmują? No.
Turyści, tak, turyści. To tego pana w berecie?
Proszę, tak, no, o zeznania położył.
Tego pana w berecie? Na kim ten pan jest?
Pilnuje krzyża.
A, krzyża.
Było o 9 rano, nikogo nie było i podjechali, policja, i go wzięli na Wilczo i przesłuchiwali go, że on tutaj włożył w te puste znicze, ten ma włożyć w środek wybuchowy, czy włożył i że chce wysadzić ten krzyż.
Tak, tak, tak. No, no. Aha, aha, no tak. Co pani powie?
No wiecie, to już się zaczyna wojna.
Się awantury w nocy dzieją. I właśnie tam z tej knajpy oni popiją.
A knajpa to są.
Popiją sobie i przychodzą i tu się awanturują.
O masz.
Nie, proszę pani.
Młodzi ludzie to są, atakują nas.
Tu zaczykają, zaczynają krzyczeć między sobą.
Aha, aha, aha.
Niech powiedzą, o co im chodzi, tak konkretnie. To ja jestem w stanie powiedzieć im, o co nam chodzi. Ja mogę oczywiście zgodzić się czy nie zgodzić z pani zdaniem, ale ja uważam, że to, co jak pani mnie zaatakowała, to ja domniemuję, że jeżeli nawet pani nie ma syna i córki, to wszyscy ci młodzi, tutaj przychodzący, strasznie się zachowują. Strasznie, nie, nie, nie. Pani mnie jak Urban ust nie zamknie.
Ale nie, nie.
Dziękuję pani, Białoruś, wyjazd.
Biało.
Ja nie chcę, żeby tutaj jest. A ty mnie nie zabijaj jak ABW. Nie zabijaj mnie jak ABW, no. No ale nie zabijaj mnie jak ABW. No. To pani nie wiedziała, że pan jest tutaj, że może mówić, no.
A to kto decyduje? Pan? O tym, kto może mówić, a to panu się tak wydaje.
Ja. Tak.
Panu się tak wydaje. Pan, to nie jest pana miejsce.
Wchodząc w ten tłum tych starych bab, to się czułam jak na bazarze. Gorzej. Oni się sami buzowali i sami stwarzali właśnie taką atmosferę. Zastraszania, tak. Tragedia.
Proszę nie dotykać. To jest aparat, proszę pani.
A proszę mnie nie fotografować.
To jest aparat, proszę pani.
A ja jestem człowiekiem, proszę mnie nie fotografować, dobrze?
Nie wolno tego niszczyć. Wolno fotografować, nie wolno publikować.
Bo ja policję wezmę i panu aparat zabiorą. Ma pan pozwolenie ode mnie na zrobienie zdjęcia? Nie.
Proszę pani,
Nie, my przyszliśmy
To proszę pana
miejsce publiczne.
podziwiać pomnik Józefa Poniatowskiego.
tam, proszę bardzo, ale nie tu.
Jak pani uszkodzi aparat, będzie pani płacić.
Będę płacić, ale pan nie będzie mojego zdjęcia
Ja przyszedłem pod pomnik Józefa Poniatowskiego.
Będę fotografował.
nadawał.
Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla
Mają taką potrzebę, niech się modlą.
Oczywiście tyle ludzi zginęło, nie?
Tyle ludzi zginęło. No tam wzięli pani Głupi przeciwstawił się, bo tak nie może być.
No, no, no.
Po co to? To cały świat na cały świat.
Nie wiem. Ten raban. Tak, to jest naprawdę.
Pisał na pierwszych stronach gazet, już Żydzi nie Żydzi płacą takim gnojkom, że już się zamordowają na znicze, kopią tych chłopaków.
Tak. Nie.
Ale w nocy sikają one.
Agresja, w ogóle była taka nienawiść między ludźmi, że jakby ktoś się sprzeciwił, to normalnie ludzi, ktoś jakby się sprzeciwił temu, żeby krzyż wziąć, to by normalnie człowiekowi oczy wydrapali. Taka była, tacy byli oni, jak to powiedzieć.
Pan idzie, mówię, z tą ideologią żydowską, proszę pana, i pan sobie tam o Żydach gada u siebie. Po co tutaj pan Żydów wtrąca?
Tak.
No. Oni to nawet oni nie uznają.
Ale wiecie co, z tego wszystkiego to wyszedł bazar.
Tu się krew poleje, mówię, pani za chwilę naprawdę. Pani mówiła, ale to jest specjalna robota. Tu jest wizjonerka, która miała przekazać w kwietniu i modlić się do lipca, bo w lipcu ma się przelać krew. Do lipca.
Mówiła, tak?
Tak, Ewa jakaś ludzka.
Przepowiednia?
Mówię pani, a pani nie czuje tego napięcia, które jest.
Czuję, czuję.
Tak, wrzód pęknie.
Pęknie, tak, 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 tak.
Ale to jest specjalna robota, żeby wytłuc połowę społeczeństwa.
Mhm. Tak, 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 bo za dużo nas jest, nie?
Za dużo tak, no tak, to tak.
Jak kaczki, jak kaczki.
Chcą nas wziąć głodem, a jak nie da się głodem, pałą.
Tak.
Tak, pałą. Takich gnoją zapłacą, tym też płacą, bo są równo do 10, równo.
Ojej.
No.
Coś się zamykają kramik.
Przecież oni nie przyszli sami z siebie, tylko dostali kasę za to.
Ale w nocy nikogo chyba nie ma, że tak się zachowują.
No jak to nie? No kopią tych, kopią, biją.
Ach, stoją!
Tak, nazywają, nazywają.
Stoją. No.
To skoro ci ludzie wierzą w Boga, to jak stosują się do Jego przykazań?
No ci ludzie, którzy wierzą w Boga i te przykazania Boga, no to ja nie wiem. Nie wiem właśnie skąd agresji tyle w tych ludziach.
No, tak. Póki jest na mamusi utrzymaniu. Zobaczymy, jak będzie później.
No właśnie.
Zobaczymy, jak to będzie z naszą młodzieżą, czy się tak będzie śmiała. Tak, jak teraz.
No ja jak się mogę czuć? Jestem wkurwiona, zmęczona, przyjechałam pół Polski i co? Z czego się cieszę? Po jednej stronie byli ludzie, którzy bronili krzyża, a po drugiej stronie byli ludzie, którzy nie chcieli, żeby krzyż był przy Pałacu Prezydenckim. Były dwa obozy.
Dużo jest podpisów? Dużo, nie? 6000 ponad? Wow. 6000 podpisów.
To są ludzie opętani przecież jakąś ideologią fałszywą, bym powiedział. Robią niby manipulacje, że działają, ale robią pewną szkodę, ponieważ przeciwstawiają się tej ideologii.
Tak.
Przeszkadza tym, którzy są grzeszni i boją się tego symbolu, bo szatan się boi tego znaku, bo Chrystus odniósł zwycięstwo na krzyżu.
Tak.
To teraz córka mówi, że w TVN teraz nie, te dwa ogłosili, że już nie będzie ani pomnika, ani krzyża, nic tu nie będzie.
No masz.
Oni se mogą mówić, ale będziemy trwali i oni se mogą bębnić, mówić, a my będziemy tu trwać.
Wypowiadał się,
Się podpisują to jak wiekowo? Różnie, nie?
Wszyscy.
Tak? Ale wszystko z Warszawy jest?
Nie, także spoza Warszawy.
A obcokrajowcy?
Był taki pan z obcokrajowcy, zdarza się, że niektórzy także się podpisują.
Tak?
Ale jest ich bardzo niewiele.
Ale przewaga warszawiaków, nie?
Tak, no przewaga warszawiaków.
Chciałabym bardzo, żeby pogodzić jedną stronę i drugą.
Czy pani taką na przykład teraz ofertę tutaj wyskieruje?
Tak. Chciała to wszystkich razem wszystkich pogodzić.
Ja bym powiedział, że ja
Czy pan by się pogodził z tamtą stroną?
Czy pan by się pogodził?
powiedziałbym, że oczywiście pogodziłbym z tym, że oni musieli też zgodzić się o tę tablicę, że są za tym. Tu jest prawdziwa ojczyzna i prawdziwi rodacy, którzy się tu gromadzą i walczą o prawdziwą wolność, o prawdziwą solidarność.
Pogodzić z nimi?
Proszę pana, no. Jakby my do tych ludzi nic nie mamy, natomiast uważamy, że tego krzyża tutaj nie powinno być.
Ale oni do was mają. Ale oni do was mają.
Nie chodzimy, no mają, no trudno. No my do nich nie chodzimy, nie wrzeszczymy na nich, nie szukamy konfliktu, zbieramy podpisy, dajemy szansę wypowiedzieć się warszawiakom w temacie tego, co ma być w ich mieście.
Oni okoniem do was. No. Tak.
Tamci? No. No jak pan widział, to pół godziny mniej więcej przychodzi jakiś fanatyk i na nas krzyczy.
Aha.
Można się przyzwyczaić, tylko trochę to męczące.
Po co stoicie, tak? Czy jak?
No kto nam płaci, że Żydzi, że diabły, świnie czerwone i w ogóle.
A, w ten deseń. No.
Zapraszamy.
No. Mhm. No tak.
Zresztą jak sama pani widziała.
No widzę właśnie.
W pewnym momencie doszło do konfrontacji dwóch stron.
Znalazł swoje miejsce w odpowiednim dla niego miejscu. Nie chcę go profanować, bezcześcić, tylko żeby po prostu był czczony w miejscu kultu.
Ale czy wy wiecie, że tu ludzie po stronie...
Tu powinien stać krzyż.
Nie, oddaję. Tak, tylko że tu chodzi, że ten krzyż może być przyniesiony dopiero jak tu będzie tablica upamiętniająca. Czy pan coś mówi o tym? Że upamiętniająca o tej tragedii, która się...
Je na Powązkach w opłacanym przez nasze pieniądze pomniku. Tam będzie również czczony z należytym szacunkiem Lech Kaczyński z jego małżonką.
Ale tu było, proszę pana, był pan...
I na Wawelu został pochowany ze wszystkimi honorami
A czy pan był czy
No na razie nie mogę wejść w temat.
sam był piersią 10 kwietnia, ale uważam, że to, co się teraz dzieje, to są kpiny z religii i cyrk. Po prostu jako katolicy powinniście się wstydzić, bo robicie w swojej religii
Najgorszą możliwą reklamę.
najgorszą reklamę. Wie pan, ile tu wierzących osób się podpisywało? Przychodzili, mówili, chodzę do kościoła co niedzielę albo codziennie, podpisuję, ale nie chcę, żeby z mojego krzyża robili sobie odpust.
To niech podpisują sobie cyrograf. Niech podpisują swój cyrograf. Te odbicia kartek tam będą w Księdze Żywota zapisane i jak stanie na Trybunale Sądowym, powie
No właśnie. No, tak.
po której stronie byłem.
Zapewniam, że gdyby Chrystus szedł z powrotem na ziemię na widok swoich adwokatów, by zemdlał natychmiast.
Może sobie ręce Może sobie ręce podać.
Nie ze mną, bo Bóg jest miłosierny.
To co, krzyż ściągać, tak?
Nie ściągnąć, przenieść go godnie, może być procesja, nie mam nic przeciwko temu, nie może stać w budynku administracji publicznej, która należy do wszystkich obywateli. Czy są ateistami, czy
A nie tylko do osób wierzących.
Zaraz, zaraz, ale sobie może wziąć.
W wczorajszych relacjach
Pana, pan krzyż może wieszać w prywatnym domu, a nie w budynku administracji publicznej.
Nie, wczorajszych
że może być, bo to są świątynie.
No.
Tam jest.
Dobra, godzimy się.
Nie, wczorajszych relacjach
Musimy się pogodzić. Ja wiem. A pan się podpisze?
nie, bo ja tam podpisałem się, że jestem po tamtej stronie. Na dwa fronty się nie walczy, bo zawsze gdzieś w dół.
Niech robią co chcą.
Nie. O,
Pełne prawo. Nie ma wątpliwości. A że nie ma im...
No chcę pogodzić wszystkich.
Dlaczego się ale to No widzi, wy też robicie młyn tutaj.
Tak. No właśnie, opór jest.
Jak pogodzić Polskę znowu?
Nie pogodzi się.
Wszyscy są bardzo uparci. Trochę jestem zawiedziona tą Polską.
Myśli pani, że kiedyś będzie inaczej?
Nigdy.
Skąd to się bierze?
Nie wiem. Od ludzi. Z braku miłości.
Jedziemy?
Jedziemy.
Krew poleje, mówiła pani za chwilę, naprawdę. Pani mówiła, ale to jest specjalna robota. Tu Żyd pęknie. Ale to jest specjalna robota, żeby wytłuc połowę społeczeństwa.
Tak, tak. Mhm. Tak, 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 tak.
Da?
No.
A to są dzieci jakichś tam komuchów, ubeków, wie pani.
No.
Takie tempaki, wie pani, tempaki.
Mhm.